Patryk?
To.
Co ty robisz?
Płaczę, nie widzisz?
Ale czemu skaczesz?
Widzowie nie zostawiają. Nie chcę skoczyć na razie. Znaczy, zastanawiam się, bo widzowie nie zostawiają subskrypcji ani lajków. Moje życie nie ma sensu bez tego.
Ale nie rób tego, Patryk.
Nie ma sensu, rozumiesz?
Nie rób tego.
Nie podchodź, bo skoczę.
Nie, nie rób tego.
Chybnę.
Nie, nie, no proszę, nie rób tego, no proszę. No ale nie!
Elo!
<laughs> Idiota! Patryk! Nie!